Witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku. Dzisiaj po raz kolejny już w Clash Royale. E, tutaj otworzymy sobie Silver Chesta. Ale to nie jest główna rzecz w tym odcinku, bo sobie otworzymy Legendary Chesta. Jak widzicie, już mam Challengera dwójkę. E, ponad cztery i pół tysiąca pucharków, także miejmy nadzieję, że wleci Inferno, bo chcę na, go na jedenasty level zrobić. Zobaczymy, co się w klanie dzieje. Tutaj zdonatujemy im. Dobra. Jak widzicie też dzisiaj w sklepie sobie kupiłem Inferno za czterdzieści tysięcy golda. Także zbieramy na jedenasty level. Miejmy nadzieję, że wyleci Inferno z tego Legendary Chesta. Jeszcze za niedługo mamy z questów tutaj, jak widzicie. E, No albo niech wyleci jakaś z trzech kart, których nie mam. Lumberjack, Ghost albo Log. Dobra, także otwieramy sobie. Uwaga, co, co, co? I Mega Knight. <laughs> Dobra, będzie na trade'a jakiegoś najwyżej. Niezbyt umiem nim grać. No dobra, będzie na trade'a. Każda legenda cieszy, pamiętajcie. Zagramy sobie jedno battle. Każda legenda cieszy, chociaż miałem nadzieję na Inferno albo jakąś nową. Dajmy mu good lucka. Dobra. Podziękujmy mu. jedenasty level. Już na tym poziomie wszyscy mają jedenasty level, a ja nadal mam dziesiąty. Dobra, atakujemy agresywnie tutaj hordą. Właśnie jak ktoś ma Wizarda, to już małe szanse. Dlatego ten deck jest taki... Jeszcze tego ma. Dobra, musiałem go odciągnąć. Jak on go zamroził, on nadal ten... Dobra, będzie przegrana, ale... Nie ma szans, jak ma i Mega Knighta, i Wizarda. Kontruje wszystko moje. Chyba że jakiegoś pusha mu zrobimy ładnego. Mm, Wszyscy już tutaj grają Wizardami, a Wizard to jest kontra na prawie wszystkie karty z mojego deku, więc jeszcze Ice Wizarda ma. No nie da się. Chciałem sobie zrobić jakiegoś Lavaluna, ale nie umiem grać zbytnio Lavalunem. Wiem, że to jest łatwe do grania, łatwy deck. Ale nie wiem, jakoś mi nie idzie. Tym deckiem mi najlepiej idzie, tylko gość nie może mieć Wizarda, ani Witchki jakiejś. Dobra, chyba śpi. A, zasnął typo. Chyba internetu nie ma. Dobra, thanks mu dajmy. Dobra, to jednak winek. Dzięki typo.
Dzięki, dzięki. Gdybyś nie spał, to bym przegrał. Pewnie. Ale jak widzicie, zasnął typo plus trzydzieści, także ładnie. Zaraz Challenger trójka. Dobra, jeden winek albo ewentualnie dwa i mamy trójkę. Także fajnie. Gładko idzie, bo jak się dostaje za przegraną minus piętnaście czy coś. W klubie jestem pierwszy, tutaj Moxet Online, wpadajcie też do niego. No, a dobra, taki króciutki odcinek, ja się już z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku.